Stoi przy drodze białe z marszysko, niewielkie lecz zdrowe dzieci się blisko, To nasza szkoła w i byś na posiłek na w niej Ale się zmęczyłam. ładu. szuka mam się stary. Ktoś mi moje szemby skradł. Jak ja teraz będę jadł? Szuka w swoim kiflurcucia, w prawym ducie, w lewym Nagle widzi, ktoś tam zerka z lusterka. Złodziej! krzyczy. Stój złodzieju! Odejmujesz rzędy rzęby już, bo wyżej jest... Ale mam chciał mnie zyskać, a ja się nie miałem, bardzo wolno uciekałem. Jaki morał z tego wierszyka? Jadać zdrowo to dobra praktyka. Warzywa, pieczywo, naglał i mięso we właściwych proporcjach. to zdrowia zwycięzc. Proszę Państwa, o to Krzyś. Krzyś jest już szczęśliwy dziś. Bo zasoby, odżywiania poznał z Wami. Nie owoce i szaleje z kolegami. Uczymy wszystkich w koło, że w każdym miejscu jest wesoło, gdy się zdrowio odżywamy siłę i kondycję mamy. Teraz, Teraz wszyscy wierzymy.